Rock Radio.
Proszę Państwa, podobno jest tak, że mylą ich paparazzi, mylą ich dziennikarze.
Tak. Żony.
Któregoś dnia, wiesz, że Norbi ma żonę z Wenezueli? Ona po 2 tygodniach urlopu zorientowała się, że ona wyjechała z Norbim.
Żona jest w Polsce w ogóle.
Nie, Kasa ma żonę z Wenezueli. Znaczy nie, przepraszam, żona ma kasę z Wenezueli, przepraszam.
Poczekaj, bo to dziwne jest właśnie. A kto ma kasę?
No, żaden z nich. I my temu
Gniemy.
gniliśmy, liliśmy.
Nie gniemy.
Może liliśmy.
Halo, dzień dobry. Halo?
Halo?
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz, Hotel Gołębiewski, Mazury Management. Chciałem przyjemność z panem Norbertem.
Witam, panie Mikołaju, tu Norbi, witam.
Super, witam cię, Norbi, bardzo gorąco. Dzwonię do ciebie, Norbi, z takim tematem, że organizujemy w wakacje bal lekarza.
Jaka data?
To będzie w sierpniu, ostatni weekend sierpnia.
Nie, weekend, ale piątek czy sobota, niedziela?
To będzie już, patrzę, w piątek.
O, piątek idealnie, bo ja mam sobotę, niedzielę sprzedane podwójnie na Dolnym Śląsku wszystko.
Aha, i tutaj akurat chodzi nam o konferencjerkę plus 3 wejścia przebojami, 15 minut każdy set.
No.
I tutaj...
Nie ma problemu.
Dobrze. Mamy na to takie 20 tysięcy brutto do negocjacji ewentualnej, ale raczej wolelibyśmy się nie.
Nie ma problemu. Może ja bez kłopotu, no.
Dobrze, wspaniale. I najbardziej nam zależy na takich hitach pana, takich numerach jak Reklama, Kasanowa, Jestem Macho. To, żeby tam głównie pan...
No, spoko.
Tak, żeby te numery...
Ja mogę...
O, to wspaniale, że...
<laughs> Nie.
Tak? A coś, przepraszam, czy coś powiedziałem śmiesznego, czy jakieś...
Nie, bo akurat kasa śpiewa, nie ma problemu.
Oj, to... Znaczy... No ja byłem przekonany, że to są pana numery, tak więc no...
Nie to moje, ale akurat, ale nie ma.
No jak ja problemu, to ja wyślę panu ofertę i pan się przyjrzy.
Proszę bardzo, ale nie panu bawił.
Wszystko w porządku? Tak?
Okej.
Dobrze.
Nie ma.
Halo?
Możemy jeszcze dorzucić rowery 2, jesteś szalona i 100 lat.
No dla nas jest najważniejsze, że pan mógł zaśpiewać Kasanowa, reklama, że pan mógł zaśpiewać i też Jestem Macho, żeby pan wykonał.
Aha. Tak, moje trzy największe przeboje. Dobrze, nie ma problemu. Nie ma kłopotu.
Dobrze, to ja wysyłam w takim razie ofertę na maila. Dziękuję, kłaniam się.
Kłaniam się.
Do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
I dlatego kochamy Norbiego.
Przed mikrofonami Rock Radia wystąpił Norbi, człowiek, któremu się nigdy kasa nie zgadza.